Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w piękny wiosenny poranek z ogrodu. Mam na imię Agata, jestem autorką książek o perfumach, linki do książek w opisie i do innych jeszcze też lawendowych różnych rzeczy w opisie filmu. A przychodzę dzisiaj z takim, ta formuła filmowa nazywa się Open Box, czyli otwieramy pudełko. To właściwie taki open box to chyba raczej do paczki by pasowało, ale to nic, ja będę otwierała pudełka z perfumami. Tak, na Dzień Kobiet, który był wczoraj, taki oto trafił do mnie flakonik. Także już go otwieram. A właśnie, Lolitaland, oczywiście w dobrej cenie, a jakże, w Rossmannie. Cena regularna 200 ileś, teraz jest jeszcze gdzieniegdzie do upolowania za 80 zł. Także tak, słuchajcie, zapomniałam o jednym akcesorium do otwierania. Zaraz wam wszystko wyjaśnię. I ja, ponieważ kolekcjonuję te wszystkie flakoniki i ja wiem po prostu, że pewne rzeczy będą miały wartość i no warto zachować, może dla kogoś, może się przyda, może dla potomności. Flakonik z kartonikiem. Także właśnie tak otwieram, że chuchając, dmuchając, dzięki poradom widzów otwieram najpierw folię na dole, potem wypycham kartonik, ale tu jest pułapka. Mianowicie te takie nacięcia dwa z jednej i z drugiej strony. I na to jest metoda też od widzów, nożykiem to podważać, więc ja pędzę do domu po nożyk, was tu zostawiam, może zwierzaczki jakieś dadzą przedstawienie i za chwilę już będę. No kochani, ja już jestem, nożyk jest, zaraz będę otwierała właśnie tą moją metodą. Zobaczę z bliska ten flakonik, bardzo szczególny, taki fantazyjny, bajkowy. Lolita Lempicka jest kreatorką, która po prostu jest zafascynowana światem baśni, tymi motywami baśniowymi, więc ten motyw pojawia się w jej flakonikach bardzo często. Kartonika ich całej opowieści. Uhuhu. Kochani, bardzo ciemny płyn, co bardzo dobrze wróży, bo to zwykle oznacza, że będzie tam na słodko i będzie, myślę, że dobry skład, po prostu. Bo te naturalne ingrediencje, z nimi coś się dzieje pod wpływem, jak widzicie, niekoniecznie światła, pod wpływem po prostu czasu one ewoluują, dojrzewają jak wino, wiecie, to trochę jak wszystkie rzeczy, które robimy, przetwarzamy, mają taki naturalny charakter, to one właśnie się cały czas zmieniają, nawet jak są długo dojrzałe, octy chociażby, te wszystkie fermentujące rzeczy. Dobrze, teraz tak, biorę okulary, żeby z bliska zobaczyć to cudo.
Jest jakiś taki jelonek ze skrzydełkami, a coś to może być. <laughs> No już pojechała z fantazją. Lolita Lempicka. Dobrze, zaczniemy od... Oj, oj, oj. No widzicie, troszkę felerny. Został ten pierścień złoty w środku. To później się tym pomęczę, pobawię. Ja je chyba wąchałam w drogerii Natura i podobały mi się. I podobają mi się dalej. Bardzo ładny, przyjemny akord, orientalny, jeśli chodzi o charakter. O, to jest określane jako na fragrantice jako owocowo-kwiatowe, więc pewnie trzeba będzie poczekać, co czas z nim zrobi, jak będzie rozwój zapachu przebiegał. Zapach jest z roku 2018, więc możliwe, że to jest z dnia premiery i że to już ma 6 lat. Ale tak wygląda płyn, jakby już miał ze 20 lat, więc możliwe, że to był taki celowy zabieg, żeby uzyskać taki efekt jakiegoś zapomnianego, starego flakonika. I teraz tak, właśnie bardzo ciekawa rzecz. W tej chwili też musicie Państwo pamiętać, że już to nie jest tak, że Lolita Lempicka, Dior czy Chanel robi sam perfumy, wynajmuje do tego ludzi. No i perfumiarzy po prostu. I tutaj te perfumy wykreowało dwóch perfumiarzy, z których jeden jest bardzo znany. Francis Kurkdjian jest teraz nadwornym perfumiarzem u Diora i zrobił kilka hitów plus taki jakby troszkę antyhit, bardzo mocno reklamowaną rzecz. Ten bakarat słynny, taki, te szpitale i bandaże. No ale też oczywiście na przykład najsłynniejsze jego perfumy moim zdaniem to jest Le Male, czyli marynarzyk od Jeana Paula Gaultier. I drugim perfumiarzem jest Maya Lernoux. Dobrze. Teraz co my tu mamy? Nuta głowy Bellini. O, to jest taki napój alkoholowy. Orange, pomarańcza, mandarynka, pieprz, cytryna, grejpfrut i limonka. I nuta bazy. Ona będzie bardzo ciekawa, bo... A właśnie, jest brzoskwinia. White peach może oznaczać, czasami white jest wtedy, kiedy na przykład białe piżmo, to wiadomo, syntetyczne piżmo, biała ambra. Czyli biała brzoskwinia to może być syntetyczny akord brzoskwiniowy, ale tutaj zadziałał, lubię takie właśnie otulające, nieco orientalne, śliwka, czarna porzeczka, jaśmin sambak, jaśmin. Dwa rodzaje jaśminu i to jest, słuchajcie, odróżnione. Magnolia i róża. I nuta bazy wanilia, lukrecja. Lukrecja właśnie też taki motyw no dziecięco-bajkowy. Na pewno motyw smakowo-zapachowy rodem z krainy dzieciństwa. Benzoin, białe piżmo, wow, właśnie, białe piżmo, sandałowiec. Słuchajcie, no trzeba testować po prostu wszystkie perfumy. Zawsze jak jest ciemny soczek, to będzie zawiesiście.
A przynajmniej być powinno. Ale coś świeżego tam wybija i ta cała opowieść o cytrusach z nuty głowy, których tutaj nie brakuje, bo zobaczcie, jest pomarańcza, mandarynka włoska i jest cytryna, jest grejpfrut i limonka. Czyli to jest taki koktajl cytrusowy, ale on bardzo ładnie tylko tam gdzieniegdzie tak migocze. Nawet nie wybija się w nucie głowy. Widocznie ta baza słodkawo-kwiatowa wymagała takiego odświeżenia. I teraz tak, kolejna rzecz, która już na Mikołaja do mnie trafiła. Zapomniałam Wam pokazać. Leżało i leżało. Anna Sui. To z kolei taki tanioszek. Ciekawa jestem, jak ten flakonik wygląda, bo wydaje mi się, że będzie dość tandetny. No, wybaczcie szczerość, ale grosze kosztował tak naprawdę, a to nie jest taka marka do końca, powiedzmy, tanioszkowata. Co ciekawe jest to... Aha, tu się męczę z wyjmowaniem, troszkę wymęczyłam to pudełko. Stworzona przez kreatorkę mody chińskiego pochodzenia, tak podaje Fragrantica. O, słuchajcie, jak to jest zapakowane, to jest godne uwagi. Tu jest jakiś taki ala styropian, nie wiem jeszcze. Teraz jak to się otwiera. Aha, kochani, musicie to zobaczyć. Więc tak, wyjmujemy takie coś, oddajemy na dół. Tutaj, to mam nadzieję, że nie wypadnie. Widzicie? Jakie czary, mary, cuda, niewidy. I jest flakonik. Aha, i on pewnie musi stać tak, teraz jak to się zdejmuje. Trochę ten plastik wygląda tak, jak wygląda. Jest taki troszeczkę jakby, no taki lichy i mikry, ale to może być... Nie, słuchajcie, tego się chyba nie zdejmuje. Tu się po prostu wsadza palec i... No i trzeba zadziałać perfumowo. No to działamy perfumowo. A, jeszcze przesunę tylko ten... Tak? Dobra. Idziemy na nadgarstek od razu. Oj, oj. No poszło. To może nie jest głupi pomysł. Już czuję, że to jest zupełnie inna kategoria. Takie, to będą jakieś owocowe piżma. Słuchajcie, kochani, czy owoce piżmowe? No słodkie. Dla młodych osób na prezent, dla kogoś, kto może niekoniecznie jest koneserem perfumowym, ale lubi takie zabaweczki, to ja myślę, że jak znajdziecie jeszcze w dobrej cenie, to było w Action do kupienia, to polecam na prezent. No zupełnie inna opowieść. To jest Floral Fruity, tak podaje Fragrantica, w przeciwieństwie do tego, który moim zdaniem jest bardziej ambrowy. I teraz tak. Floral Fruity, 2020 rok. Aha, perfumy nazywają się Sky. Ja ich chyba na razie nie będę wkładała do... Albo poczekajcie, tu siedzimy razem w ogrodzie, chyba się nigdzie nie śpieszycie. Ja to tu na waszych oczach poskładam, bo za chwilę mi się bałagan zrobi, także wybaczcie, że tak muszę troszeczkę tu ogarnąć przestrzeń. Jeszcze będą dwa flakoniki, także wiecie, trzeba troszeczkę tu odgruzować. Aha, stało się coś, nie, dobra. Czyli tak, widzicie, tak robię.
I teraz pudełko jest ładnie zabezpieczone. Ja sobie to chowam. Czasem to czymś podklejam, ale niekoniecznie, bo tak jak stoi, to się wtedy nic nie dzieje, kurz nie leci. Kiedyś otwierałam na górze i to i tak stało zawsze tak otwarte. Także i tak po jakimś czasie było dużo kurzu, bo ja te perfumy mam wszystkie bardzo długo. Aha, to jeszcze Sky. Nie wiem, czy coś widać, ja już w tym podglądzie prawie nic nie widzę. I jeszcze jest jakiś jeden produkt o tej nazwie Sky. Słuchajcie, to ma być balon. No to nazwa adekwatna. Ja ten motyw już czułam w wielu perfumach. Może się przez to podobać, bo nie jest to coś takiego, co będzie budziło konsternację zapachową u odbiorcy. Gruszka, różowy pieprz i bergamota w nucie głowy. No to klasyka takiego bezpiecznego zapachu właśnie na prezent. Nuta serca, konwalia, lotos i róża. Taki bardziej chłodnawy zapach i nuta bazy popcorn, wanilia i piżmo. Ale ta wanilia troszkę ciepłych nut dodaje. I teraz jeszcze zostały dwa gagatki, kochani. Aha, to też nie pamiętam. Aha, to była dobra cena, tradycyjnie. To prezent ode mnie dla mnie. To jest ta linia Solinotes. Właściwie już miałam prawie wszystkie, poza różą. I jeszcze wchodzę ostatnio do Rossmanna, jest w dobrej cenie. Ostatnio, znaczy z miesiąc temu. Co tu jest w składzie? Uwielbiam tą linię, chociaż flakony są proste i nie ma tu jakichś takich fajerwerków jak tutaj, czy tutaj, ale kocham to, że oni rozumieją, że o perfumach trzeba już mówić innym językiem. I tu jest bardzo ładnie podany skład. I polski producent, widzę, wyprodukował naklejkę po polsku i nakleił na to opakowanie i mamy tą też polską edycję. I teraz tak, nuta głowy, bergamotka liczi, nuta serca, róża magnolia. No słuchajcie, magnolia już niedługo zakwitną, także może wrócę, jak go gdzieś o nim nie zapomnę. I nuta bazy, drzewo cedrowe, drzewo różane. Ja te perfumy raz wąchałam i bardzo mi się podobały. Drzewo cedrowe tak mnie gdzieś kieruje w stronę tych perfum Chloe, tych słynnych sprzed kilku lat, może już kilkunastu, ale zobaczymy. I teraz tak, zachęcają nas takim hasłem: rozbudź w sobie emocje za pomocą Rose o świeżym i promiennym zapachu, w którym odnajdziesz spokój. Dobrze, szukamy spokoju w tym już świeżym i promiennym zapachu. A powiem Wam, że chyba nie kłamią za bardzo. Był taki. No róża, jak jest ładnie podana, nie za bardzo retro, to ma taką promienność w sobie i pewną nutę świeżości. Taką małą anegdotkę Wam powiem. Nie wiem, czy wiecie, teraz te wszystkie marki perfumowe próbują odbudowywać takie jakby chociażby eksperymentalnie przy marce jakieś pola, gdzie się można jakby przyjrzeć, jak wygląda proces powstawania perfum. I Dior ma na przykład plantację różaną i panie, które zbierają róże, Opowiadały perfumiarzowi, wtedy był perfumiarzem u Diora François Demachy i mówił, że one po jakimś czasie im ręce pachną po tych iluś godzinach zbioru pieprzem. Także tak, no zobaczymy. Tak, bardzo przyjemna róża. Bardzo przyjemna róża różana. Jak się będzie nosiło, to dopiero mogę po kilku godzinach, a najlepiej po kilku dniach stwierdzić. No świetne, przyjemne, pisane współczesnym językiem perfumy różane, ale jeśli ktoś róży nie lubi, no to niech uważa, bo to jest róża. To nie jest jakaś tam róża zawoalowana, podana z czymś tam. Niby jest to liczi. Tak, ono może, właśnie ono dodaje takiego współczesnego rysu, ale generalnie jest to róża ciągle. A naniosę sobie. Róża jest dobra na wszystko. Ale takich motywów różanych ja chyba czułam w perfumach dużo. I teraz uwaga, uwaga, będzie zapach fantazyjny. Ta sama linia, ale tym razem kwiat wiśni. Jakie nuty? Mandarynka i kardamon w nucie głowy. Kardamon jest bardzo ciekawą nutą. Świetnie wybrzmiewa w męskich. Nie wiem jak tutaj. Słuchajcie, ten kwiat wiśni to oczywiście będzie fantazyjna nuta. Wiśnia i malina. Teraz pytanie, czy wiśnia, skoro kwiat wiśni. W ogóle cherry właśnie, ja kiedyś robiłam film o tym. Generalnie cherry to jednak jest czereśnia. Ale jakoś tak przyzwyczailiśmy się do kwiatu wiśni i potem to przynosimy, jeśli jest zapach owocu, cherry, a to najczęściej właśnie jest czereśnia. A wiśnia jest określona jako chyba kwaśna czereśnia. Nie wiem, czy wiecie, ale tu obok mnie siedzi taka jedna kicia. Nie wiem, czy już widzieliście ogonki przechodzące. Teraz idzie kolejna, zobaczymy. Dobrze, aha, jabłko i piżmo w nucie bazy. Aha, i czym oni nas tu zachęcają? Rozbudź w sobie emocje. Tu też rozbudzaliśmy emocje. Też za pomocą Fleur de Cerisier o słodkim i romantycznym zapachu, który pozwoli Ci oczyścić umysł. O, to ja potrzebuję. Oczyszczenia umysłu zawsze i wszędzie. Przed pracą, po pracy. Tego nigdy za dużo. Także słuchajcie, wiecie, tym moim patentem od dołu otwierania. Dobrze, to ja już teraz tak, żeby tu trochę odgruzować od razu. A mam nadzieję, słuchajcie, nikt nie piłuje, nikt na razie tu się nie tłucze na tych budowach. Boję się, że za miesiąc to już nie będzie tak dobrze. Także już jak będzie ładnie w pełni kwitnąca przyroda, to ja już filmów tu chyba robić nie będę, chyba tylko w niedzielę. Tak sobie obiecywałam, że raczej w niedzielę nie będę pracować. Dobrze, kwiat wiśni, zaczynamy. Zobaczymy, ile w niej jest w tej kompozycji jabłka. Kardamon. Słuchajcie, kardamonowi to by trzeba było kiedyś poświęcić jakiś miesiąc cały.
No ładna, przyjemna, współczesna, dla bardzo, bardzo młodych osób kompozycja. Taka dziewczęca, bardzo kokieteryjna, figlarna, taka na wiosnę, do różowej sukienki albo do sukienki w kwiaty. Bynajmniej nie do jakichś ciężkich butów, chociaż, słuchajcie, zabawa zapachami polegająca na tym, że stosujemy kontrast do wizerunku też może być niezłym pomysłem, ale tu raczej wielu odbiorców, którzy to docenią, nie znajdziecie, także raczej sugerowałabym takie poruszanie się po bezpiecznych rewirach. Czyli jak look romantyczny, to i perfumy takie bym używała. No bardzo przyjemny. Nie wiem, ile się będzie utrzymywał, dopiero zrobię test. Na co warto zwrócić uwagę? Na pewno jest to bardzo przyjemny flakonik. W ostateczności na tym go można wziąć do torebeczki. 50 ml, tak aż dużo miejsca nie zajmuje. Aż taki ciężki nie jest, jak bywają niektóre flakony tej pojemności. Kwiat wiśni. No myślę, że całą tą pracę wykonuje tutaj ten kardamon, ale to jabłko też się wyczuwa. To jest ciekawe. Malinę nie, także nie bójcie się. Jak boicie się maliny w perfumach, bo ja się boję i te owocowe piżma to jest owocowe piżmo. To po prostu już mi się znudziło i tego było za dużo wszędzie. Ale tu kardamon i jabłko unowocześniło. Dało coś takiego ciekawego, czego jeszcze nie było. Także szukajcie. Może znajdziecie, no mówię, wszystko to kupione w dobrych cenach. Także szukajcie właśnie perfum właśnie tak, bo wiecie, i tak te wszystkie produkty, które kupujemy, one i tak są przeszacowane, a perfumy szczególnie, kochani. Perfumy to jest głównie to, za co płacimy, to jest praca koncepcyjna i marketing. To też jest bardzo ważne i też warto ludziom zapłacić za ich pracę. Natomiast wydaje mi się, że jakby pojęcie luksusu bardzo się zmieniło, zdewaluowało, no nie ukrywajmy tego słowa. Także rzeczy naprawdę luksusowe, czyli z najwyższej jakości składników, no to już właściwie trzeba umieć odnaleźć w gąszczu produktów mocno reklamowanych. W czym z przyjemnością Wam pomogę i będę się już z Wami żegnać, bo już się zaczął ruch, słychać jakieś hałasy z tyłu. Także jeśli znacie jakieś perfumy luksusowe, czy produkty luksusowe, albo macie jakieś swoje przemyślenia na temat współczesnego oblicza luksusu, to zapraszam do dyskusji albo do wskazywania właśnie produktów jeszcze w dobrej cenie do upolowania, a ciągle luksusowych. Wszystkiego pachnącego, pa pa!